Ocet z czarnej porzeczki to wyjątkowy dodatek do kuchni, który zachwyci swoim intensywnym smakiem i aromatem. Proces jego tworzenia jest nie tylko satysfakcjonujący, ale również stosunkowo prosty. Czarna porzeczka to owoc, którego smak jest cudowny i ma pewną cechę, której brakuje niektórym innym owocom. Po obróbce termicznej, a także każdej innej, tylko zyskuje na smaku i głębi. Owoce, które wiszą na szczytowej gałęzi z daleka kuszą swoją wielkością i kolorem. Dzięki dogodnemu miejscu na krzaku, codzienne kąpiele w słonecznych promieniach nadają ich skórce słodkość, koncentrację smaku i moc, a przetwory z nich mają maksymalną koncentrację tej mocy, co przekłada się na nasze zdrowie. Ocet z czarnej porzeczki to jeden z moich ulubionych octów. Jest ciemny, a smak porzeczek jest tak skoncentrowany, że octowa nuta jest na drugim planie. Najpierw czujemy całą gamę porzeczkowych smaków. Wierzymy, że najlepszym lekarstwem jest nasze jedzenie, a najprostszym i najprzyjemniejszym sposobem aplikacji lekarstw jest ich zjadanie. Tak właśnie jest z tym octem. Możemy używać go do wielu potraw, od sałatek po desery, a nawet zakwaszać wodę małą ilością octu, by pić ją i gasić pragnienie. W ten sposób dostarczamy do organizmu wszystkie jego dobroczynne właściwości zdrowotne w smaczny sposób. Przygotowanie octu jest banalnie proste, a korzyści, jakie z tego płyną, są ogromne. Jeszcze jedna wspaniała zaleta robienia octów to to, że nie musimy decydować, czy zrobić sok, czy ocet, możemy mieć obie rzeczy na raz. Chociaż polecam zrobić małą ilość octu, który będzie nam służył jako lekarstwo z całych owoców, to do celów codziennych i kulinarnych wystarczy zrobić ocet z wytłoków, które pozostaną po robieniu soku. Ocet z wytłoków będzie bardzo pyszny i wciąż pełen leczniczych właściwości, a my w pełni wykorzystamy te cenne owoce i nic się nie zmarnuje. Ocet można zrobić z całych owoców, tak jak my pokazujemy na filmie, z wytłoków po zrobieniu soku, a także z samego soku. Wszystko zależy od waszego dostępu do surowca. Aby przygotować ocet, musimy zebrać lub kupić porzeczki i dokładnie je umyć.
Umyte owoce wkładamy do słoja. Teraz dodaję cukier i zgniatam owoce na tyle, aby puściły sok. Możecie też rozpuścić cukier w wodzie, którą dodacie. Jednak w tym przypadku zrobiłem to w ten sposób, aby owoce puściły więcej soku, a cukier mieszał się od razu z sokiem. Dzięki temu mogę dodać mniej wody, a koncentracja smaku będzie większa. Wlewamy wodę i opcjonalnie, dla zwiększenia nuty zapachowej, możemy dodać jeszcze kilka liści z porzeczki.
Teraz możemy dodać matkę octową lub po prostu kilka łyżek prawdziwego octu, dzięki temu przyspieszymy naszą produkcję. Jeśli robicie ocet pierwszy raz, będziecie musieli trochę dłużej poczekać. Wszystko dokładnie mieszamy. Przykryj słoik gazą lub cienkim materiałem, aby zapewnić dostęp powietrza, ale jednocześnie chronić sok przed owadami. Odstaw słoik w ciepłe miejsce, około dwadzieścia do dwudziestu pięciu stopni Celsjusza, na jeden do dwóch tygodni, mieszając codziennie. W tym czasie drożdże naturalnie obecne na owocach rozpoczną fermentację, przekształcając cukry w alkohol. Po zakończeniu fermentacji alkoholowej, naturalne bakterie octowe zaczną tworzyć ocet. Codziennie mieszaj, a po około czterech do ośmiu tygodniach ocet powinien być gotowy. Przefiltruj go przez gazę lub filtr do kawy, aby usunąć stałe resztki owoców i ewentualne osady. Przelej ocet do czystych butelek i szczelnie zamknij. Przechowuj w chłodnym, ciemnym miejscu. Ocet z czarnej porzeczki to nie tylko smaczny dodatek do wielu potraw, ale także bogactwo zdrowotnych właściwości. Proces jego tworzenia jest prosty i daje mnóstwo satysfakcji, a efekt końcowy to aromatyczny i zdrowy produkt, który warto mieć w swojej kuchni. Zapraszamy do wypróbowania naszego przepisu i dzielenia się swoimi doświadczeniami. Czy macie już swoje ulubione przepisy na ocet z czarnej porzeczki? Jakie potrawy wzbogacacie tym wyjątkowym dodatkiem? Podzielcie się swoimi pomysłami i spostrzeżeniami w komentarzach. Chętnie przeczytamy o waszych kulinarnych przygodach i zdrowotnych korzyściach, jakie przyniósł wam ten wspaniały ocet. Dołączcie do naszej społeczności, gdzie dzielimy się przepisami, inspiracjami i doświadczeniami.